Cześć, witajcie. Dzisiaj pokażę wam ciekawostki z dodatku czterysta dni do The Walking Dead. Na samym początku gry możemy zobaczyć logo pewnej firmy na ciężarówce i takie samo występuje podczas przygody Vince'a.
Can't listen to this crap anymore.
Na tablicy ogłoszeń znajdziemy zdjęcie nawiązujące do serialu Breaking Bad oraz dziewczynę z logiem Telltale Games. Na samym początku gry Vince'em możemy zobaczyć sklep z narkotykami. W autobusie więziennym jest dwóch policjantów. Obydwóch możemy później zobaczyć zmienionych w zombie.
Come on, boy, get back there!
Last warning!
What are you waiting?
Don't just stand there!
Let him go, goddammit!
Z autobusu widać uciekającą Shelly Beckę.
Did you see that?
Jeżeli nie odepniemy sobie kajdanek, zobaczymy błąd graficzny związany z nimi. Co ciekawe, gdy wychodzimy na zewnątrz, znikają one. Wade posiada samochód, który w rzeczywistości nie ma elektrycznych szyb. W grze jednak je ma.
It's fine, see?
Gdy gramy jako Russell, zobaczymy samochód, który ścigał Wade'a. Jeśli wtedy strzeliliśmy mu w światła, będzie on miał teraz je zniszczone.
Fucked up.
Gdy Tawia trzyma zdjęcie Wade'a, ma on czapkę na sobie, mimo tego, że na tablicy ogłoszeń jej nie miał. To by było na tyle, trzymajcie się, siemka.